Tak. Dzień dobry na webinarze. A raczej dobry wieczór na webinarze, którego głównym tematem jest emocja. Jednak trochę w inny sposób wzięta na widelec niż moglibyśmy sądzić. I być może troszkę inaczej niż <clears throat> przyzwyczailiśmy się emocje postrzegać i z niej korzystać. Na tych zajęciach krótkich, bardzo krótkich zajęciach w pewnym sensie zajmiemy się podstawami patrzenia na emocje jako na ruch i nic więcej. Jako na coś, czemu znaczenie, pewnego rodzaju nacisk, akcentowanie, wartość nadajemy sami, utożsamiając pewien zespół elementarnych skojarzeń mających wpływ na nasze poczucie bezpieczeństwa i niebezpieczeństwa, dzięki czemu ten ruch staje się wewnątrz nas, uzyskuje pewnego rodzaju przypisaną, kontynuacyjną wartość znaczeniową, dzięki czemu zostaje nazwany przez nasz wewnętrzny układ pewnego rodzaju ruchem szczególnym, definiującym, a nasza świadomość z czasem zaczyna wtórnie zapętlać to i wysyłać do nas jako definicję tego, kim jesteśmy, na podstawie tego, jak się czujemy i na podstawie tego, w jaki sposób to nasze samopoczucie promieniuje w naszych zachowaniach, co nazywa się charakterystyką emocjonalną człowieka. Przyjrzymy się w tych zajęciach temu, w jaki sposób możemy emocje odspoić od jej funkcji definiującej nas i trochę mniej potraktować jak żywioły, a bardziej jako na nasze osobiste czynności, które wykonujemy, tyle że umysłem nieświadomym, systemem somatycznym, układem, który nie potrzebuje świadomości do tego, by dbać o nas i nami się zajmować.
Ponieważ jedną z zasad myślenia, założeń, założeń myślenia w neuroświadomości jest, że wszystko, co w nas się dzieje, posiada w swoim zamierzeniu emocję, konstru- nie emocję, intencję konstruktywną, aby nas wspomagać. Nawet jeżeli odbieramy to jako coś na pewnym etapie być może nie zawsze przyjemne, a czasami wręcz destrukcyjne. Żeby móc przejść ponad przynudnawą teorią od razu do bardzo praktycznych ćwiczeń, powiem tylko, że dziś poćwiczymy sobie na dwa sposoby. Pierwszy z nich będzie sposobem leżącym, a drugi będzie sposobem siedzącym. To znaczy w jednym i w drugim przypadku, jeżeli będziesz leżeć przez wszystkie, przez całe zajęcia lub siedzieć przez całe zajęcia, to w żaden sposób nie zmieni jakości tego ćwiczenia. Natomiast gdzieś w moim zakresie doświadczeń najbardziej praktycznym jest poradzić Ci, żebyś się położyła, położył w pierwszej części zajęć, a w drugim usiadł lub usiadła. Zadbaj więc o to, żeby było Ci wygodnie, żeby podłoże, z którym się stykasz, zostało odczute na całej szerokości i długości Twoich pleców i miednicy, nóg, stóp, łokci, barków i tyłu głowy, w zależności od tego, czym dotykasz podłoża. I jeżeli czujesz, że jakaś część Ciebie unosi się, być może zadbaj o to, żeby ta część została podparta jakąś poduszką, zwiniętym kocem, jakimkolwiek elementem, który pozwoli Ci poczuć się bezpiecznie. Całkowicie opartym lub opartą o jakiś fragment rzeczywistości, który jest trochę jak przyjaciel zwany ziemią. Przyjaciel, który szczerze informuje Cię o tym, jaki jest Twój stan komunikacji z własnym szkieletem, z własnym ciałem jako pewnego rodzaju żywym, rozwijającym się i uczącym się zapisem wszystkich ruchów, które się w tobie odbywają w danym momencie, nawykowo i nienawykowo, łącznie z tymi wszystkimi ruchami, które twój system lubi nazywać emocjami.
Kiedy już leżysz, zobacz, czy może ci być jeszcze wygodniej. Być może jest jakiś sposób leżenia, którym upatrujesz szczególnie ładną, dekoracyjną lub prawidłową formę leżenia i zaprzestań jej, pozwalając sobie leżeć po prostu przyjemnie, wygodnie, przyjemnie i wygodnie. Pierwsza historia, którą opowiem, którą rozpocznę, jest historią, której nauczyłem się od jednego z moich nauczycieli. Historią o plemieniu z gwiazd. Kiedyś opowiadałem tę historię, jest ona trochę romantyczna, trochę ckliwa, ale posiada bardzo nieromantyczne i bardzo interesujące przesłanie. W pewnym plemieniu żył sobie mężczyzna, który mieszkał trochę dalej od reszty in współplemieńców i hodował krowy. Prawdopodobnie było to plemię afrykańskie, gdzie jeszcze do niedawna, a nawet do dzisiaj ilość krów wyznacza zamożność człowieka. I ten sam człowiek, ten mężczyzna zauważył, że każdego wieczora krowy, pomimo że są bardzo najedzone, to później rano dają coraz mniej mleka i że tak naprawdę zbiera tego mleka mniej niż kiedykolwiek wcześniej. Zaniepokoił się i zaczął podejrzewać, że ktoś podkrada, ktoś doi te krowy w nocy, wtedy, kiedy on śpi. Psy milczały, żaden z nich nie szczekał. Postanowił więc kiedyś sam zakraść się i zbadać, kto jest złodziejem. I kiedy w środku nocy stracił już nadzieję na spotkanie tego, kto okrada go z jego plonów, zauważył, że z jednej z gwiazd zaczęła obniżać się świetlista nić, po której zeszły jedna po drugiej kobiety. Kiedyś w jego plemieniu opowiadało się o gwiezdnych kobietach, które przychodzą i od czasu do czasu zabierają jakieś dobra ludziom na ziemi, jednak zawsze z tego powodu są później dobrodziejstwa dla tych, którym te dobra zabrano.
Mężczyzna nie wiedział za bardzo, jakie dobrodziejstwa czekają go za to, że to mleko zostanie zabrane przez gwiezdne kobiety, jednak mimo wszystko, ponieważ był dosyć pragmatycznie myślącym człowiekiem, niewiele czekając, zerwał się do biegu i złapał za kostkę ostatnią z tych kobiet, która nie zdążyła, chwytając, chwytając się nici, wzlecieć z powrotem do nieba z ukradzionym mlekiem. Kiedy ją złapał, zgodnie z prostoduszną tradycją ówczesnych czasów i tamtego, tamtych ziem, powiedział, że dla niego to jest całkowicie wystarczający powód, żeby jej zaproponować małżeństwo. Tak wtedy to robiono. A kobieta spojrzała na niego, rozważając wszystkie za i przeciw, stwierdziła, że zgadza się na jego propozycję. <clears throat> Zrobi to jednak tylko wtedy, jeśli on uszanuje tylko jedną rzecz ze wszystkich innych, których w ogóle od niego nie żąda. Powiedziałam mu, będę pomagać ci w hodowaniu twoich krów, będę pomagać ci je doić, będę pomagać ci zbierać mleko, które ty będziesz sprzedawać. Będę dbać o twoje stado i będę dbać o ciebie i będę ci pozwalać dbać o siebie. Ale proszę cię o jedną rzecz. Mam ze sobą kosz, którego nikomu nie wolno otwierać. Jest to kosz, w którym jest coś tylko mojego. I proszę cię, żebyś uszanował to i nigdy tego kosza nie otwierał i nigdy do niego nie zaglądał. Mężczyzna był tak podekscytowany perspektywą posiadania gwiezdnej żony, która jeszcze dodatkowo bardzo chętnie we wszystkim mu pomaga, że bardzo ochoczo w romantycznym porywie zgodził się na to, że nie będzie w żaden sposób absolutnie nikt, no przecież co to za problem, jakiś, jakiś głupi kosz. No oczywiście, że tak dajże spokój, nigdy do niego nie zajrzę, niech tu skonam. Zaczęli sobie żyć. Zaczęli sobie żyć. I zgodnie z tym, co zapowiedzieli, kobieta pomagała mu zbierać mleko, dbała o jego stado, dbała o niego, on dbał o nią, on zabierał mleko i sprzedawał. Mijały miesiące, mijały lata.
I mężczyzna w pewnej chwili, kiedy już nasycił się tym faktem niezwykłości swojego życia, poczuł rosnącą pokusę, żeby jednak mimo wszystko zastanowić się, dlaczegoż to jego żona tak bardzo broni go, mu dostępu do takiej nic nieznaczącej części, która prawdopodobnie no, nie powinna istnieć, nie powinno być między nimi takich tajemnic. On przecież mówił jej o wszystkim, o czym wiedział. Natomiast niepokoiło go, że jego żona ma przed nim jednak jakąś tajemnicę. I pewnego dnia, kiedy jego żona wyszła daleko w pole dbać o jego stado, o ich stado wspólne, mężczyzna zakradł się do chaty i otworzył kosz. Otworzył kosz, zajrzał do środka i zaczął się śmiać. Śmiał się, śmiał i śmiał. A następnie zamknął kosz, odstawił go na miejsce i w świetnym nastroju, bardzo uspokojony i rozbawiony, wyszedł z chaty. Co stało się potem, dokończymy trochę później, pomiędzy naszymi blokami ćwiczeń. Więc zostańcie tutaj, jeżeli chcecie usłyszeć ciąg dalszy.